Mógłbym za Onufrem Zagłobą rzec, nie chwaląc się, jam to sprawił. A chodzi o przejazdy kolejowe. Nie, żebym tam oczywiście jakieś zasługi miał ku temu, ale warto to odnotować, że nagle ten temat stał się tak nośny. Ale to wybory. Nagle się okazuje, że są rozwiązania na wszystkie problemy. A tu chodnik, a tu przejazd, a tam droga, a tu oświetlenie, a tu wszystko, na wszystko jest sposób. Drodzy Państwo, ja niczego nie obiecuję. Jak słynny Kononowicz w Białymstoku, że niczego nie będzie. Mówię tylko o tym, żeby rozwiązać te najważniejsze sprawy, na które się ma naprawdę wpływ i są możliwości ich realizacji tych przedsięwzięć. I właśnie te przejazdy kolejowe, o których tyle mówię, wiem, że są do zrealizowania, ale do tego są potrzebne nie tylko władze gmin różnych szczebli, ale do tego potrzebne jest szeroko rozumiane państwo, bo ono jest w stanie tak wielką inwestycję zrealizować. Samorząd może być wsparciem i mitygującym do działania. I to mogę obiecać, bo uważam, że to jest do zrealizowania. I w Skokowie, i w Żmigrodzie, no i w Korzeńsku oczywiście.